No i co tam, hejci, kochani moi. <laughs> I co, teraz tu będziecie mnie podglądać, co? <laughs> Jeszcze tak, poza Instagramem jest TikTok, jest OnlyFans, jest YouTube, YouTube, <laughs> YouTube. I tu będziecie musieli mnie oglądać. Tak mi przykro. Jak widać, 100 koła, co to jest 100 koła? 200 koła, 300 koła, co to jest? To jest tylko 300 koła. 400 koła to jest tylko 400 koła. Nic poza tym, tło w moim życiu. Ale nie życie me. <laughs> Czekam na Zosię i serdecznie pozdrawiam z Dubaju, hrabia. Ograbili mnie z marzeń. <laughs>